Szanowni Państwo, ponieważ jest godzina 15, Państwo pozwolą, że bardzo serdecznie powitam wszystkich gości. Można powiedzieć już prawie na otwartym oficjalnie rondzie księdza infułata Władysława Lesiaka.
Otwierając rondo księdza infułata Władysława Lesiaka oraz most, prosimy Cię, Boże, wejrzyj na tych wszystkich, którzy przemierzać będą te drogi. Niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy im w trasie. Spraw, Panie, aby wszyscy kierowcy rozsądnie i bezpiecznie korzystali ze swoich pojazdów i szanowali prawa innych ludzi. Odwracaj od nich nieszczęścia, ratuj ich w niebezpieczeństwach i pozwól, abyśmy szczęśliwie powrócili do domu. Jestem wdzięczny, iż Rada Miasta podjęła decyzję, by to bardzo ważne rondo, nie tylko komunikacyjnie dla nas wiążące, ale także usytuowane w najbardziej ciekawych miejscach naszego miasta, nosiło imię księdza infułata Władysława Lesiaka. To postać wielka, dobrze, że została przywołana.
Ekscelencjo, panie posłanki, panowie posłowie, sądeczanie. Bardzo się cieszę, że dzisiaj ten most połączył dwie strony Dunajca. Łączy nas Sądeczan i tak jak wszyscy tutaj jesteśmy, cieszymy się z tego dnia. Sprzyja nam także pogoda. Mam nadzieję, że uśmiech, który widzę na Państwa twarzach, będzie nam towarzyszył bardzo, bardzo długo. Chciałem w dniu dzisiejszym podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tej przeprawy. Dziękuję budowniczym, dziękuję tym, którzy zainicjowali budowę tego mostu, poprzedniej Radzie Miasta oraz panu prezydentowi Ryszardowi Nowakowi. Dziękuję posłom i posłankom za to, że wspierali całą inicjatywę. Czuliśmy to wsparcie z Warszawy również. Dziękuję za to bardzo. Myślę, że też w imieniu miasta, jako prezydent, chcę przeprosić Państwa za ten rok, ten ciężki rok, wiele straconych godzin, nerwów, zdrowia, czasem stłuczek. Myślę, że było warto, bo od dzisiaj będziemy mieli przeprawę, na którą sądeczanie zasługują. Aby uhonorować wszystkich tych, którzy przyczyniali się do powstania tej przeprawy, bardzo proszę parlamentarzystów ziemi sądeckiej oraz pana prezydenta Ryszarda Nowaka o dokonanie symbolicznego otwarcia mostu.
I teraz, proszę Państwa, jest ten moment, myślę, najważniejszy.
A pan prezydent nie przecina?
Ja tu tylko służę.
No nie.
Się nie zawali, tak nie bierze odpowiedzialności.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o przecięcie wstęgi.
Uwaga, 3, 4, ciach.
A zatem stało się. Most na rzece Dunajec, nowy most został oficjalnie w tym momencie otwarty. Marszałek Józef Piłsudski wraz z adiutantem wjeżdżają właśnie tu, przejechali wcześniej już przez most i teraz są już z nami tutaj wśród nas. Witamy serdecznie marszałka. Proszę bardzo, Warszawa. Teraz już takie modele nie jeżdżą samochodów. Volkswagen, Garbus, Fordy, Mercedesy. Kierowcy nas pozdrawiają, my pozdrówmy kierowców również. Specjalne klaksony na tę okazję. O, i witamy, witamy pana Bernarda Stawiarskiego. Tak, elektryczna hulajnoga taka elektryczna. Ekologiczna gmina Chełmiec i jej włodarz. Pan wójt.
Sprawdzają, czy się coś dzieje, przyciskają. Nie, kochanie, 30 razy to jest jak pani...
Gotowi? Gotowi? 3, 4.
A torbę dostała! Brawo!